Przygoda z Danonkiem!
Niespodziewana wizyta.
Wielcy odkrywcy wyruszają w podróż, by po raz kolejny odkryć cuda wielkiego świata.
Aha! Wytropiłam bardzo rzadkiego ptaka.
Leć, Volante, już niedaleko!
Rety, Volante przyniósł nam mapy.
Wielkie dzięki, przyjacielu.
Nie martw się, nic się nie stało. Udało nam się złapać wszystkie mapy.
Do widzenia, Volante!
Podróż do tych wszystkich miejsc to będzie niesamowita przygoda. Kto z was zechce mi towarzyszyć?
Przygoda
Joho! Cześć, dzieciaki!
Babcia?
Dajcie, moi kochani.
Cześć, babciu!
Postanowiłam złożyć niespodziewaną wizytę. Mam nadzieję, że wam nie przeszkadzam.
W sumie tak, znaczy nie, ale skąd? Babciu, możemy cię przeprosić na chwileczkę?
Wasz statek jest naprawdę przepiękny.
Ale klapa, co teraz zrobimy?
Nie możemy wyruszyć na wyprawę, skoro babcia tu jest.
Właśnie, a jak z nią tu zostaniemy, to wiecie, co będziemy robić. Jak zwykle. Siedzieć wokół niej i udawać, że się uśmiechamy.
<laughs>
Albo przebierać się w eleganckie ubrania.
Albo robić na drutach.
Albo sztucznie się uśmiechać, robiąc na drutach w eleganckich ubraniach. Ktoś musi z nią porozmawiać.
Masz rację, Lip. Tylko kto? Ja? Ja? Ale nie wiem, co powiedzieć.
Na pewno świetnie sobie poradzisz.
Trzymamy kciuki.
Babciu, jest taka sprawa. Mieliśmy właśnie wyruszyć na taką fajną wyprawę. Wiesz, każda z tych map doprowadzi nas do innej wyspy. No i...
Danonku, to wcale nie są mapy prowadzące do różnych wysp. To wszystko są fragmenty jednej wielkiej mapy.
Tak dużo wysp na jednej mapie?
Faktycznie. Więc tak jak już mówiłem, właśnie wybieramy się na wyprawę i...
Rozumiem, Danonku, doskonale się składa. Bardzo chętnie wybiorę się z wami na tę wyprawę.
Jesteś pewna, że chcesz?
Ale fajnie, super. Świetny pomysł.
Jasne, zapraszamy cię. Kto chce mi towarzyszyć?
Przygoda z Danonkiem! Wkrótce się przekonacie, przygody zdarzają się wtedy, kiedy się ich w ogóle nie spodziewamy.
Już bardzo niedaleko do celu.
O, wątpię, że spotka nas jakakolwiek przygoda na tej wyprawie z Noną.
Dobrze pamiętam to bagnisko. Żeby przejść na drugą stronę, musimy...
Przeskoczyć nad nim po tych pnączach! Hej, przygoda!
Chciałam powiedzieć, że możemy przejść na drugą stronę po tych kwiatach. Hop, hop. Jeszcze trochę, dzieci, już jesteśmy bardzo blisko. O, dokładnie tak, jak zapamiętałam.
O, ale rewelacja.
Babciu, jesteś pewna, że właśnie tutaj przeżyłaś prawdziwą przygodę?
Ciii, poczekaj, przyjrzyj się uważnie. Nic nie zauważyłeś?
Chyba sobie ze mnie żartuje. O!
A co to takiego?
Te owady to świetlikotyle. Są niezwykle rzadkie.
Teraz to faktycznie rewelacja.
Poczekaj chwileczkę. Już za momencik zobaczysz coś jeszcze ciekawszego. Dokładnie tak, jak zapamiętałam.
Babciu, chcielibyśmy cię bardzo, bardzo przeprosić. Byliśmy pewni, że wyprawa z tobą nie będzie wcale, no wiesz, prawdziwą przygodą.
O, kochane dzieciaki, chodźcie tu do mnie. <laughs>
Naprawdę bardzo się cieszymy, że jesteś tutaj dziś z nami.
Dzięki tobie nasza wyprawa stała się o wiele fajniejsza.
Babciu, znasz może jeszcze więcej takich fajnych miejsc jak to?
O tak, jasne, że znam. Jest takie jedno miejsce, bardzo, bardzo daleko stąd. Mieszka tam malutkie stworzenie, które prawie cały czas śpi.
<laughs> Uhu, ta przygoda była ekstra!
To prawda i wygląda pięknie w naszym albumie.
Posłuchajcie, jeśli rodzice pozwolą wam obejrzeć, jak stworzyliśmy własny skarb i odkryliśmy, że przyjaźń to najcenniejsza rzecz na świecie, kliknijcie tutaj.